Na terenie gminy Gorzyce odbyły się zawody wędkarskie, które zorganizowano z okazji Dnia Dziecka. W tym roku wędkarze przygotowali spotkania w Motyczu Poduchownym, Orliskach oraz Trześni. Każde zawody cieszyły się dużym zainteresowaniem młodych miłośników wędkowania. Dla każdego uczestnika przygotowano nagrody, poczęstunek oraz dodatkowe atrakcje. Na terenie gminy Gorzyce działają w sumie cztery stowarzyszenia wędkarskie. Koło numer piętnaście Polskiego Związku Wędkarskiego w Gorzycach, Stowarzyszenie Sanna Motycze, Stowarzyszenie Okoń Trześń oraz Stowarzyszenie Szczupak Przybyłów. Dzień Dziecka to jeden z tych dni w roku, który najlepiej pokazuje aktywność wędkarzy.
No, korzyści są tu obopólne. Przede wszystkim ci wędkarze i ich rodziny dbają o, o to środowisko, o czystość tutaj na, nad tymi akwenami, o porządek. Natomiast my pomagamy im w różny sposób przy organizacji tego typu imprez, nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych, dla całych rodzin. Jak również nie pobieramy opłat, zwalniamy ich z podatku, a to są poważne kwoty. W zamian za to oni się odwdzięczają tym, że dbają, naprawdę dbają super o te zbiorniki.
Wędkarzy wspieramy od zawsze i to są takie grupy, które naprawdę zdrowo rywalizują. One potrafią się organizować, potrafią współdziałać. Także zawsze wędkarzy wspieraliśmy i będziemy wspierać. Rywalizacja tutaj chyba ma, jest na drugim bądź nawet trzecim miejscu, ale przede wszystkim możliwość spotkania się w tak wspaniałym miejscu, możliwość spotkania się dzieci, rodziców, wiele atrakcji. Także wszystkiego najlepszego dla dzieciaków.
Bardzo dużym zainteresowaniem cieszyły się zawody zorganizowane na zbiorniku wodnym w Orliskach. Udział w rywalizacji wzięło ponad stu młodych wędkarzy. Każdy miał opiekuna, a nad przebiegiem zawodów czuwali doświadczeni wędkarze z gorzyckiego koła, którzy udzielali także wskazówek.
Praktycznie te zawody organizowane są, jak pamiętam, od zawsze. Czyli, czyli tak jak ja wędkuję ponad trzydzieści lat, praktycznie co roku na, na Dzień Dziecka organizujemy zawody. W tym roku naprawdę dzieciaki dopisały. Pogoda też, też można powiedzieć, że nam dopisała. Rybki troszeczkę mniej, no nie? Ale mi się wydaje, że najważniejsza jest zabawa automatycznie, żeby dzieciaki miały radość i przyjemność z tego, z tego pierwszego dnia dziecka, jak to się mówi. Ka- każdy ma nagrodę, każdy na początku dostał pakiet startowy, czyli automatycznie jakieś tam słodycze i jakąś bułeczkę, coś do picia. Następnie teraz na, na, na sam koniec każde dziecko dostało też pakiet taki, jak to można powiedzieć, z nagrodami. Później został przeprowadzony konkurs, gdzie zostało wręczone też parę nagród.
Dodatkowo najlepsi otrzymali także puchary. O poczęstunek zadbały panie z koła gospodyń wiejskich w Gorzycach. Zorganizowano także konkursy, a celem była edukacja poprzez zabawę. Pytania zadawane przez organizatorów miały związek oczywiście z rybami oraz okolicznymi zbiornikami wodnymi. Jaką wiedzą trzeba było się wykazać?
Ile gatunków ryb pływa w naszym zbiorniku? No i rzeczywiście strzeliła, bo ich jest bardzo dużo, mogę powiedzieć, że jest dwadzieścia cztery udokumentowanych. Może być więcej.
Mamy tutaj naprawdę piękny zbiornik, wystarczy tylko popatrzeć w kółeczko. Jest to w lesie. Przyjechać przeważnie z rana czy przed wieczorkiem. Naprawdę przyjemność siedzenia tutaj nad wodą. A to mam, mamy, jak, jak widać, żwirownię, czyli piasek jest wydobywany, woda jest czyściutka, ryba jest zdrowa. Odpoczynek naprawdę tutaj jest coś pięknego.
Już od wielu, wielu lat takie inicjatywy tutaj powstają. To koło P Z W numer piętnaście, tu gdzie jesteśmy w tej chwili, to Sanna Motycze, to Okoń w Trześni, do, gdzie za chwileczkę się przemieścimy, za chwileczkę jedziemy. No to przede wszystkim frajda dla dzieciaków, bo dziś wspaniała, piękna pogoda, tutaj można również popływać e, łodziami motorowymi Straży Pożarnej po tym akwenie.
Bardzo udane były także zawody w Trześni, gdzie wędkarze przygotowali imprezę wedle podobnych zasad. Wygranym był każdy, a poza łowieniem ryb było ognisko, poczęstunek i nagrody dla każdego dziecka. Mimo dość kapryśnej pogody wszystko wyszło zgodnie z planem.
Frekwencja to przeszła samą, samą siebie, można powiedzieć, bo po raz pierwszy robiliśmy na dwa zbiorniki zawody wędkarskie dla dzieci, w zbiorniku sportowym i zbiorniku tutaj za laskiem. siedemdziesiąt dziewięć dzieci, także no coś o tym mówi, a, a chętnych było o wiele więcej, tylko że to no, nie są też członkami stowarzyszenia rodzice i, i pierwszeństwo mają właśnie dzieci ze stowarzyszenia Okoń Trześń. Warunki mamy bardzo fajne, z-, razem tutaj z Leszkiem, y, i ze starostą, co zawsze z jakiegoś projekciku coś, coś nam tutaj wpłynie, czy altanki, czy parkingi, czy drogi. I to się fajnie infrastruktura rozwija, także służy to całemu społeczeństwu, nie tylko dla Trześnia, bo członkami są nawet ludzie z Tarnobrzega i z Ostrowca, także, także super.
Poza przygotowaniem Dnia Dziecka w aktywnej formie wędkarze chcieli w ten sposób zaprezentować swoją pasję i działalność poszczególnych stowarzyszeń. Była to dobra okazja, by pozostawić komputer i telefon i spędzić czas z rodziną na łonie natury. Wędkarstwo to pasja dla ludzi w każdym wieku, która bardzo integruje.
Tu są całe rodziny i wspaniała promocja właśnie z takiego zdrowego trybu życia, spędzania czasu na świeżym powietrzu, nad wodą, wśród zieleni, wśród lasu. No, wędkarstwo przekazuje się w genach i tutaj ja już widzę trzecie, czwarte pokolenie młodych wędkarzy. Ja sam w siedemdziesiątym piątym roku, gdy zostało założone koło, byłem chłopcem dziesięcioletnim i już też byłem w takim kole, właśnie w kole numer piętnaście w Gorzycach.
Super integracja, przede wszystkim, y, każde dziecko otrzymało nagrodę, puchar, medal, y, łódeczka, kiełbaski, popcorn, wata i, i różne rzeczy takie dodatkowe, także myślę, że <clears throat> to przyciągnęło dużo dzieciaków. Rodzice pomagają, ale o to chodzi, żeby to wspólnie, wspólnie rodzinnie to ta impreza tak wyglądała.